Na diecie ketogenicznej ograniczamy podaż węglowodanów, aby wejść w stan ketozy, co może być czasem problematyczne, na przykład w spotkaniach towarzyskich. Nie zawsze mamy silną wolę z różnych powodów, aby się powstrzymać. No i może się zdarzyć tak, że zjemy tu chipsy, tu paluszki, a potem lawina ruszy i zaczniemy jeść tu hamburgery, tu kanapki i tak dalej. I co się stanie? Wypadliśmy z ketozy. Okej, to co zrobić, aby wrócić do tej ketozy? Już Wam mówię. Pierwsze i najskuteczniejsze narzędzie to zrobić sobie post. Podczas postu naturalnie wchodzimy w stan ketozy, a więc powrót poprzez post będzie najszybszym sposobem. Teraz pytanie, czy robienie postu po takim objadaniu się to dobry pomysł? Zobaczcie, bo to trochę może wyglądać na bulimię. To znaczy jak? Mamy objadanie się, czyli właśnie tu jedzenie hamburgerów, chipsów i tak dalej. I potem mamy zachowanie kompensacyjne, czyli właśnie post. Teraz należy się zastanowić, czy to jest jednorazowy przypadek, czy zdarza nam się tak co tydzień, że jest weekend, idziemy na melanż, tak? Pijemy alkohol, objadamy się syfem, a potem robimy głodówkę i tak co tydzień. No dla mnie to wygląda na bulimię. Dlatego ja nie polecam takich praktyk. Jeżeli oczywiście zdarzy się Wam raz na jakiś czas, to ja bym nie wiązał tego z bulimią. Ale kiedy mamy taki patent, że zdarza się tak co tydzień czy co 2 tygodnie, no to może to już być problematyczne i radziłbym nad tym się zastanowić. Ale generalnie tak, robienie postu czy też głodówki po wypadnięciu z ketozy jest najszybszym sposobem na powrót. I możecie jak najbardziej z tego korzystać, jeżeli robicie to bezpiecznie. A jak robić bezpiecznie post? Zrobiłem na ten temat film. Znajdziesz go tutaj, o. Będzie odnośnik do tego filmu. Drugi sposób to jest trening interwałowy. Generalnie trening, czy ogólnie aktywność fizyczna pomoże nam szybko wrócić do ketozy. W ogóle jak z punktu biochemicznego wchodzimy do ketozy? Musimy przede wszystkim uszczuplić zapasy glikogenu wątrobowego. Pierwszym paliwem, jakie zawsze używa nasz organizm, jest to właśnie glukoza. Gdy glukoza się kończy, pobudzone są zapasy glikogenu. Dodatkowo, gdy długofalowo są uszczuplone zapasy glikogenu wątrobowego, dochodzi do ketogenezy, czyli do produkcji ciał ketonowych. Czyli trening glikolityczny, który bazuje na glikolizie, będzie bardzo dobrym sposobem na powrót do ketozy. Trzecie, suplementy. Chodzi mi tutaj głównie o egzogenne ciała ketonowe oraz olej MCT. Są to suplementy ketogeniczne, które pomagają zwiększyć poziom ciał ketonowych we krwi. Dlatego po wyjściu z ketozy wracamy normalnie do naszego jedzenia ketogenicznego i dodatkowo suplementujemy się, czy to właśnie egzogennymi ciałami ketonowymi, czy to właśnie olejem MCT. To zdecydowanie przyspieszy czas powrotu do stanu ketozy. Czwarte. Morsowanie. Morsowanie to z kolei jest taki as w rękawie, gdyż to nie ma nic wspólnego ani z aktywnością fizyczną, ani z dietą. Poprzez zmianę temperatury naszego ciała jesteśmy w stanie wyprodukować bardzo dużo ciał ketonowych. Morsowanie aktywuje brązową tkankę tłuszczową, która jest odpowiedzialna głównie za marnowanie energii w celu wytworzenia ciepła. Dlatego morsowanie może być bardzo dobrym sposobem na to, aby powrócić do ketozy.